Olbię zwiedzaliśmy ostatnim razem, jak byliśmy. Poza tym my dużych miast nie bardzo lubimy zwiedzać. Ło, jaki widoczek się ukazał naszym oczom. I Olbia, ten piękny deptak tutaj jest. Naprawdę ładny. No i jedziemy na pierwszą miejscóweczkę. Jest 18 stopni, o 7:26. O, zaczynają się zawijaski. Ledwo zjechaliśmy. <laughs> Ale droga super. Jakie piękne opuncje. Jo.
Owoce mają.
No. Mają owoce, mają. No pierwsze, co robi wrażenie, to to, jak jest mega zielono. No i tu mamy jakąś akcję. Jakiś ruch zatrzymany. Coś tu się pali. Ale nie wiadomo, o co chodzi. Jakaś karetka jedzie, albo policja, nie wiem, zaraz zobaczymy. Straż, aha. Czyli jednak będą gasić. No idę z Miją na spacerek, no i zobaczymy, co tam się dzieje. Paparazzi! Patrzcie, jaka piękna tutaj góra. Jest pod słońcem, więc pewnie nie będzie widać tak pięknie, jak ja to widzę. Stoi karetka. Nie, zastanawiam się, czemu tu jest taka duża przerwa i dopiero my tu stoimy w korku. Bo tutaj nie ma aut. Patrzcie, co się dzieje. Samochód dachował i płonie. I go gaszą właśnie. O kuźwa, zanim oni go stąd sprzątną, to potrwa. No, sytuacja wygląda tak, że powiedzieli nam, że to potrwa 2 godziny. No to spotkaliśmy Macieja i Hanię, z tego co kojarzę, pozdrawiamy. No i zaczęliśmy rozmawiać i w zasadzie jechał taki Włoch i nam powiedział, że 2 godziny, a że możemy to jakoś objechać. No ale patrzymy, a to puścili ruch w drugą stronę, więc może nas też puszczą tym pasem.
Wahadłowo.
Także no, próbujemy, próbujemy.
Ty patrz, puścił nas. Jakie 2 godziny? Ale czad.
Wahadło, no wahadło, no.
Jezu, w Polsce by w życiu nie puścili. To by trwało.
Ale go, Boże, co to jest? Auta nie ma.
Nie wiem. No nie ma. Całe auto spłonęło.
Ile on tu jechał na godzinę?
Boże. No nie ma auta. Masakra. Współczujemy, ale z 2 godzin zrobiły się 5 minut i jedziemy do Porto Taverna. I tak jedziemy za nowo poznanymi znajomymi, bo <laughs> oni mają tą samą miejscówkę zaznaczoną.
My się nie zgubimy.
Także się nie zgubimy. No i super, popatrz się, kochanie.
1, 7, 6.
No to myśmy zatankowali za 1,58, a tu jest wszędzie za 1,66, 1,7, 1,76.
8.
Także udało nam się dosyć tanio zatankować. Piękne rądko mamy, Porto Taverna.
Za 800 metrów skręć w prawo.
A ładne. Trawka ładna.
No właśnie, ta trawka w ogóle, ta zieleń tu.
Popatrz, jaka przestrzyżona ładnie.
No pięknie przystrzyżona i zielono tu jest mega. Oj, piękna ta Sardynia. W końcu jedziemy na nią z innym nastawieniem i na spokojnie, bo za pierwszym razem jak byliśmy, to nic z tego nie pamiętamy. Byliśmy w szoku w ogóle, że jedziemy kamperem na dziko. Jesteśmy w Sardynii i to wszystko zaowocowało tym, że niewiele pamiętamy i nie odwiedziliśmy tej Sardynii tak, jak chcieliśmy.
Na plażę idą ludzie.
Mhm.
To jest jakiś parking.
Tak, i tutaj jest jakieś jeziorko właśnie obok.
Skręć w prawo.
Tu wyjeżdża.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Ktoś? Mhm. Zaczyna się, Wojtuś.
Tyle to nic.
Skręć w lewo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Jest spiaggia.
Jest, popatrz od razu.
O, jak cudownie, ale płatny. A nie trzeba wjeżdżać.
Ile?
Nie, trzeba.
No tu nie mogę stanąć?
Może, że tu też jest płatny. Kotek.
Trzeba zobaczyć, jak to jest w ogóle płatne.
No to podjedź tu. O, podjedź tu.
Cały dzień. A w nocy wolno czy nie wolno?
No, tak, w nocy nie ma tu nic, że nie wolno i jest darmowe, ale za dzień 22,5 euro, tak? No tak. O, pan nawet śmieci zbiera, szok.
No i jesteśmy, jaki widok. Ale cudnie.
Ten już w wodzie.
Jaka? Ciepła?
Kurde, nogi mu tak ścierpły, że wyjść nie może.
Nie wierzę. Ale cieplutka.
Ciepła?
No, tak. Piękne miejsce. Porto Taverna. Zostajemy. Musimy dzisiaj odpocząć po tym męczącej podróży, więc zostajemy na tym pięknym Porto Taverna. I ostatecznie stoimy tak. A nasi nowo poznani znajomi tak. Pięknie, przy samej plaży. Idę zapłacić za parking. Po wielkich mękach w końcu wiemy, jak to zrobić. I można płacić tylko i wyłącznie kartą. A robi się to tak. Wybieramy flagę. I flagą sobie schodzimy na dół. Mamy taryfa automoto karawan. Plusikiem zjeżdżamy na karawan, dajemy walid. Wkładamy kartę. Źle.
Wybieramy kwotę za karawan 22,50.
Tak, i sobie jedziemy po 1 euro. <laughs> No, jesteśmy spokojni, mamy dużo czasu, jesteśmy na wakacje. Jest. I teraz, czekaj, bo za dużo mamy. 22,50, 20, jest.
Jest ok.
Ma 15 euro per l'intera giornata, questo fino alle 8 ha messo 19 euro.
I wpisujemy K, R, A, valid.
Già selezionare l'intera giornata.
My gotowi na plażing. Idziemy na plażę z tym cudownym widokiem.
No idę na spacerek wzdłuż tej przepięknej plaży w Porto Taverna. Powiem wam, handlarzy jest sporo, ale kupiliśmy sobie chustę Sardynia napisem, są flagą Sardynii, bo chcieliśmy. No i idziemy. Idę zobaczyć, bo wymyśliliśmy, że może by jakąś motoróweczkę sobie pożyczyć i popłynąć tam do tej skały wieczorkiem. To byłoby super, ale tam jest pełno tych motorówek i różnych pontonów, ale nie wiadomo, czy to pożyczenia. Zobaczymy. Mnóstwo ludzi, ale jest dzisiaj też niedziela, więc podejrzewam, że z tego powodu też tutejsi przyszli na plażę. Ale jest pięknie. Woda czyściutka, cieplutka, przejrzysta. Naprawdę super. Knajpka ma nawet dobre opinie. No słuchajcie, udało się. Idę zarezerwować motorówkę. Za 2 godzinki 80 euro. No ale płyniemy w szóstkę, więc tak naprawdę skromny wydatek, jak na wakacje. A popłyniemy sobie super na tą skałę, co jest za mną. No i dookoła niej i no i jeszcze zobaczymy. 2 godzinki będziemy sobie pływać. Idę zrobić rezerwację. To jest takie centrum nurkowania, Diving Center. I też wypożyczają łódki, co nie jest takie oczywiste w sumie. Morze, a z drugiej strony mamy takie jeziorko.
Flamingi.
Wyglądają na flamingi.
Teraz są flamingi. Mają głowę w dół. O, flamingi.
Jest jaka ona jest cieplutka. No, tak się tak stoją z główkami w dół. Trzeba będzie dronem tu polecieć, tylko wiatr jest za duży. Tu jest mewka chyba, siedzi sobie.
No tak, tam są flamingi.
Tu jakieś, patrz, jakie fajne drzewa. I tam jakiś domek. No i tu mamy takie jeziorko. No, a tu morze i nasza piękna góra. Tutaj dalej to jeziorko. No tu ładnie.
A to worki? Ja myślałam, że to takie kamienie są ładne. A to wory. No ale kamienie tam są ładne.
No taka ciepła woda.
No, super. Taka aż za, nie? No i tutaj sobie ta woda wpływa do morza. Ale to pięknie.
No.
A to są takie piękne kamienie i taka super plażyczka tam schowana. O jest, ale pięknie.
No są faktycznie, no takie rybki, które podgryzają.
Jezu, ja to widzę. Patrz, nie
No widzę, to są te, co podgryzają.
No. Trzeba iść, nie mogą stać, bo jak się stanie, to od razu trzeba.
No, to są takie małe piranie. Atakują od razu.
Co nagrywasz?
Wodę i rybki nagrywam. No płyń, płyń.
Pływam po warszawsku, brzuchem po piasku.
Wciągnij brzuch. Nie rób śladów. <laughs>
No i tak sobie dzisiaj plażujemy. Jest 17:30. Pierwszy dzień na Sardynii. Jest przepięknie, ciepło. Porto Taverna jest po prostu najpiękniejszą plażą, którą widzieliśmy na Sardynii. A że jesteśmy jeden dzień, to <laughs> może być najpiękniejsza. Na pewno jeszcze będą piękniejsze.
To będzie ten, wieczornie.
Tu pan ma taki super piec na pizzę i właśnie go odpala. Więc może na kolację pizza, kochanie.
No ciekawe, ile kosztuje.
Po małym kawałeczku.
No taką margaritkę moglibyśmy sobie dziubnąć.
No pewnie. Chociaż na razie to czuję, że już nic dzisiaj nie zjem. No i tu mamy to jeziorko i tam jest taki przepiękny mostek.
Czy dwa jeziorka połączone mostkiem chyba.
Było za gorąco. Teraz jest idealnie.
Perfekt.
Super jest pogoda. Perfekto.
To się perfecto mobile.
Mobile nie. Nawet Mijusia nie sapie. Tylko krzaczki wącha. Góra jest niesamowita. Cudo. Tam jest sporo osób na tym mostku, więc chyba faktycznie są... No są te flamingi. Kurczę, w jednym miejscu można zobaczyć wszystko i to dosłownie 15 kilometrów od Olbii. <laughs> Super. Taki super mosteczek drewniany tutaj jest. Jest oliwka. I ja, są na środku tam flamingi.
No.
No i fajnie, wszystko w jednym miejscu i to się nazywa
Mieć wszystko.
petarda miejscówka to się nazywa.
Petardunia. Sztosik.
Petardunia miejscóweczka to się nazywa, Wojciu, nie?
No. Także strasznie dużo papierków takich. No tak, tak. Powiem wam, że jest po prostu jak w bajce. Myślałem, że ktoś idzie za nami, a tutaj...
Że myśmy tu nie przyjechali wcześniej?
No, przyjeżdżaliśmy.
Nie, no wcześniej to była pogoda troszkę zbyt upalna. Teraz jest też upalnie, ale przynajmniej już wieczorki są takie, tak, troszkę chłodniejsze i da się funkcjonować.
Do przeżycia.
Można sobie pójść na spacer o 17:30, wieje wiaterek, jest naprawdę fajnie. My idziemy podziwiać flamingi. I flamingi. Idziemy sobie tym mostkiem pięknym. No co wam będę mówić? Porto Taverna. Po prostu przyjedźcie tu, zobaczcie. Jest przepięknie. Jest wszystko, co jest potrzebne. Wieczorkiem można iść na spacer mostkiem. Można iść wzdłuż plaży. Są knajpki.
Jest piasek.
Jest piasek, jest morze, jest jeziorko. Są flamingi. Są łódki, które można pożyczyć i popłynąć do tej skały. Niestety już nie było żadnej wolnej, więc nie udało się. Ale jeszcze będzie wiele miejsc, w którym sobie gdzieś tam spróbujemy popłynąć albo nie. Wyjdzie w praniu. Póki co wieczorny spacerek zliczamy.
Porto Taverna.
Slow is sexy.
Slow is sexy, tak. Jaki stąd jest widoczek. Tam było pod słońce, teraz jest. I ten jachcik biały tam.
Jak to stąd widać, jakby na plaży stały, nie?
No. Tak bliziutko się wydają. Wracamy. Kamperka, zobaczymy, co tam słychać na naszej miejscóweczce.
Na naszej dzielni.
<laughs> U nas tam wśród naszych, bo jesteśmy w trzy kamperki, ale czy ktoś jeszcze dojechał, to się zobaczy. Tu się imprezka zaczyna. Widzę, że tutaj interes się otwarł <laughs> i się kręci.
Teraz się tak, życie wieczorową porą zaczyna.
Tutaj mamy napoje i nie wiem co.
Pipy.
A tu mamy pizzę.
Buongiorno a lei.
Patrz, jaki ma piec zajebisty.
Siete in quattro, noi in due, facciamo un tavolo da sei.
10 euro.
To nie jest.
Nie jest.
To chyba 7, 8.
Margherita, Napoli, salame picante, sarda, marinara.
No tak. Żeby zobaczyć jeszcze, jak to jest duża, bo to po pudełkach to jest malutka pizza.
No to zobaczymy. No taka standardowa. No 10 euro to nie mało. No sosik jest.
Serek.
No. Elegancja, Francja. Patrz, ma stolnicę wysuwaną taką, nie?
Aha.
No naprawdę świetnie.
To malutka, to jest
Jest klasyczna, no.
30.
No fajnie.
Dobra, chodź. A już sąsiedzi się opiekują psem naszym.
A my wyruszamy do Cala Ganone. A trasa z Porto Taverna jest tak niezwykła, że musimy ująć jej sporą część we vlogu. Kierując się na miasto Orosei, droga robi się górzysta i malownicza. Można podziwiać typowe krajobrazy Sardynii. Góry, skały i malownicze małe wioski.
No i przepiękny wschód słońca, bo jedziemy bardzo wcześnie rano, co umożliwia nam takie widoczki. No i te góry. Jesteśmy w mieście Orosei. Mijamy je, podziwiamy z góry i kierujemy się dalej do Cala Gonone, który jest naszym celem. Wspinamy się do góry.
Bo kamienie będą lecieć.
Na to Cala Ganone. Widoki są po prostu niesamowite. Zresztą całą drogę, słuchajcie, od Porto Taverna tutaj do Cala Ganone po prostu cudownie. Za miasteczkiem Orosei droga prowadzi w stronę Dorgali. No i tutaj zaczynają się serpentyny i widoki na przepiękny Park Narodowy Gennargentu. Z Dorgali trzeba pokonać krętą drogę zjazdową. Ja wiem, około 10 km prowadzącą stromo w dół do kurortu Cala Ganone, a widoki są spektakularne. Klify, błękit morza, to wszystko robi ogromne wrażenie. Jesteśmy. Cala Ganone. Droga jest niesamowita. Po prostu jest tyle widoków przepięknych, góry, słońce, wschód słońca, chmury jeszcze po nocy, bo jest godzinka, patrz, 7:41, a my już od 6 jedziemy. Zjeżdżamy na dół, na plażę, ku morzu.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
No nic, jedziemy do centrum. Mam nadzieję, że tu wjedziemy w ogóle, Wojć. Na razie jest spoko droga, ale tu
No ale tu nie wiem, czy wjadę.
wjedziesz, wjedziesz, spoko. Luz. No i dobra, i tu by gdzieś trzeba stanąć. Tu w prawo, tu, tu, tu. Cofaj.
Tu ten kamper stoi.
No nie stanęliśmy w porcie, bo pani nas wygoniła. Powiedziała no camper in the port, no camper in the port. Więc jedziemy na kemping, ponieważ i tak mieliśmy plan wjechać na kemping. No bo jeżeli zostawiamy kampera na tyle godzin, to też chcemy, żeby on był w miarę bezpieczny, a na kempingu będzie na pewno bezpieczniej niż na jakimś parkingu. No i już stamtąd myślę, że się spakujemy i pójdziemy do portu i będziemy szukać łódki. No. A tymczasem patrzcie, jakie widoczki, chmury jeszcze parują góry.
No co, wyłączę kamerkę, to muszę ją włączyć, bo jest po prostu tak pięknie. Idziemy na trzy kamperki.
Tu jest kemping.
Właśnie nagrywam.
Tu jest kemping.
Ale to jest inny.
A, to jest...
A jest, w końcu ich nagrałam. Nasz korowód. Już za 300 metrów będzie ten kemping. Nad samym morzem. Jedziemy już bliziutko. Wjeżdżamy na kemping Palmasera.
No i?
No i tu jest recepcja. Nie, Cala Luna Excursion.